Dziś spotkają się zespoły, których rywalizacja budzi wyjątkowe emocje. Czas na zaciętą walkę. Który zespół będzie mógł dziś świętować wiktorię? Dobry wieczór, szanowni państwo, serdecznie wszystkich państwa witamy przed ekranami i zapraszamy na transmisję z dzisiejszego spotkania. Tu Tomasz Smokowski, witam państwa serdecznie w towarzystwie Jacka Laskowskiego. Koszula bliższa ciału, dlatego tak bardzo elektryzuje nas Ekstraklasa. Bruk-Bet Termalica Nieciecza zmierzy się z drużyną Cracovii.
Tak, przed nami kolejne spotkanie z piłką nożną w atrakcyjnym wydaniu, więc czego chcieć więcej? Zapraszamy do świata wielkich piłkarskich emocji.
Realizator pokazuje nam teraz jedenastkę gospodarzy.
Widzimy, że sztab szkoleniowy zdecydował się dziś na ustawienie 3-4-3. Wkrótce przekonamy się, czy trójka w linii defensywnej to dobre rozwiązanie na to spotkanie.
Pora przyjrzeć się, jaki skład wystawiła Cracovia.
Widzimy wyraźnie, że w tym meczu wystąpią w ustawieniu 5-2-3. Stawiają na stabilną obronę i grę skrzydłami.
Thank you. Enjoy the game.
Bomba w górę! Gramy! Niezły pomysł na rozegranie. Świetny, ważny odbiór. Z tej akcji już nic nie będzie.
Mają teraz szansę na kontrę.
O, może być groźna akcja. Tracą teraz piłkę.
Dobrze konstruują ten atak. Nie śpieszą się. Nieźle rozprowadzają tę akcję. A, teraz pokazał, co potrafi. Jesus Jimenez. Niepotrzebna teraz strata Jesusa Jimeneza. Nie wyszło mu to. Cracovia może zaatakować przy linii bocznej. Dobre dośrodkowanie, agresywnie w powietrzu, ale ostatecznie piłka bezpieczna. Ma dobre opcje do rozegrania. I znowu to samo, za łatwo tracą piłki. Świetnie teraz to rozprowadzają. Może im dać prowadzenie! Pressing przynosi efekty. Znowu mają piłkę na połowie drugiego zespołu. Chaotyczny fragment spotkania. Uwaga, okazja! Ależ cudowna parada! Wydawało się, że piłka nieuchronnie zmierza do siatki. Dorzuca piłkę w szesnastkę. Tak, mamy bramkę! No naprawdę, ten wolej zasługuje na brawa. Jest pierwszy gol, liczymy na kolejne.
Znowu są przy piłce. Klich. Kakabadze. Teraz pełna kontrola sytuacji na ugranie kilku minut. Cierpliwie rozgrywają piłkę w poszukiwaniu dogodnej szansy na podwyższenie prowadzenia. Dobra górna piłka, może być groźnie. I gol! Ależ teraz są na fali! Trafiają drugi raz w ciągu kilku chwil.
Spójrzmy raz jeszcze na tego gola, a najpierw na piękne dogranie górą. Złożyć się do takiego strzału nie jest łatwo, ale gdy piłka odpowiednio najdzie na nogę, to takie uderzenie jest praktycznie nie do obrony.
I ruszamy od środka przy stanie 2-0. Dobre wejście w trzecią strefę, mają sporo opcji rozegrania. Ale nic z tego, bo pewną interwencją oddala teraz zagrożenie. Zobaczmy, jakie rozwiązanie wybierze. Widać cierpliwość w tym ataku. Co nagle, to po diable.
Zgadza się, grają teraz nieźle.
Klich. Dobrze teraz w rozegraniu. Dużo ruchu, dużo podań. Wyraźnie czekają na błąd. Niesamowita okazja! Przytomnie teraz w bramce. Dośrodkowanie przez nastkę. Idealny przechwyt. Pachnie bramką. Uwaga! Musi to wykorzystać! A teraz czas na przerwę. Arbiter zakończył pierwszą połowę. Świetnie dzisiaj wygląda w ofensywie, Jacku. O takim występie warto porozmawiać.
Wspaniale się prezentuje, zwłaszcza pod bramką rywala. Coś mi podpowiada, że na jednym golu nie skończą.
Cracovia w pierwszej połowie grała jak z nut i zyskała sporą przewagę. Teraz zaczyna drugą część meczu. Uwaga, może być ciekawie. Doskonała postawa w obronie. Udaremnia groźnie zapowiadającą się akcję. Ależ teraz podanie w uliczkę. Chyba będzie gol! Ależ było groźnie! Doskonałe wyczucie czasu. Interwencja w idealnym momencie. Udaje się zażegnać niebezpieczeństwo.
Niewiarygodne. Widziałem już piłkę w siatce oczami wyobraźni. Wyśmienita obrona.
Podanie górą za linię obrony. Doskonale destrukcja. Było naprawdę groźnie.
Tak, obrona pokazała się z niezłej strony.
It's a message for Javier Santiago, attending his first game here today. So welcome, Javier, and I hope you have a fantastic game.
Kakabadze. Szukają swojej okazji, by zaatakować rywala w polu karnym. Znakomicie teraz przejmuje piłkę. A i bramkarz był tu naciskany przez rywala, ale zdołał wyłapać to dośrodkowanie. Bardzo ważna interwencja. Kakabadze. Klich.
O proszę, dobrze rozwija się ta akcja. Mamy bramkę! Tak, zmniejszają stratę. Teraz będą pewnie starali się pójść za ciosem. Oglądajmy!
Na powtórce wyraźnie widać, jak sprawnie uporał się z obrońcą. Sprytnie wywiódł go w pole. Doceńmy też klasę strzelca. Musiał uniemożliwić naciskającemu obrońcy wybicie piłki, a potem oddać skuteczny strzał. Brawo!
Wynik na tablicy 2-1. Wchodzimy w ostatnie 20 minut regulaminowego czasu gry. Mają teraz out. Co teraz? Dobrze teraz reaguje bramkarz. Ma piłkę na skrzydle, może przycisnąć. Niezbyt udana próba przerwania akcji. Niedokładnie, przejmują piłkę. Próbuje indywidualnej akcji. Co z tego wyniknie? Tracą jednak piłkę. Teraz muszą popracować w obronie.
Czas upływa nieubłaganie, ale muszę na chwilę przerwać.
Proszę Państwa, gol! Remis! Na minuty przed końcem meczu. Ależ to będzie intensywna końcówka.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Pewne wykończenie, nie waha się ani chwili. Czasem nie ma sensu kombinować. Mocny strzał nie daje szans na obronę i dokłada trafienie po tym wygranym pojedynku.
Remis 2-2. I znowu nie wiemy, kto wygra. Kakabadze.
Ostatnie chwile tego spotkania. Cracovia ma jeszcze jedną szansę, żeby wyrwać zwycięstwo. Czy ten rzut rożny przesądzi o losach meczu? Jeśli wyjdą na prowadzenie, na odpowiedź pozostanie bardzo niewiele czasu. I zmiana w zespole Cracovii. Posyła piłkę pod bramkę. Posyła piłkę na bliższy słupek. Oj, chyba by wpadło, gdyby nie to przytomne wejście.
Bardzo niewiele brakowało.
Ma kilka wariantów podania piłki. Nie, nieudana ta akcja. Teraz muszą walczyć o odzyskanie piłki. Jesus Jimenez. Podrywają się do ataku. Bramka w tym momencie spowodowałaby, że zwycięstwo byłoby naprawdę blisko. Bomba w górę. Gramy. Chaotyczny fragment spotkania. Żadna z drużyn nie potrafi utrzymać piłki. Uwaga! Dorzuca piłkę w szesnastkę. Tak! Mamy bramkę! No naprawdę, ten wolej zasługuje na brawa!
Dobra górna piłka, może być groźnie. O proszę, dobrze rozwija się ta akcja.
Ale musimy na chwilę przerwać.
Bomba w górę, gramy. Dorzuca piłkę w szesnastkę. Tak, mamy bramkę! No naprawdę, ten wolej zasługuje na brawa. O proszę, dobrze rozwija się ta akcja. Mamy bramkę! Tak, zmniejszają stratę. Teraz będą pewnie starali się pójść za ciosem. Oglądajmy. O proszę, dobrze rozwija się ta akcja. Mamy bramkę! Tak, zmniejszają stratę. Teraz będą pewnie starali się pójść. O proszę, dobrze rozwija się ta akcja. Mamy bramkę! Tak, zmniejszają.